Słowo na niedzielę do skundlałego, parszywego bandyty międzynarodowego, pracownika sądu z 10-letnim stażem, Magdalena Druzgała Szczepanik-Kaliszewska, lat około 53, pracownik przestępczej korporacji prywatnej znanej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Jest to pierwsze piętro, pokój 168, sekretariat Wydziału Pierwszego Cywilnego, ale można tam ewentualnie użyć drzwi tych obok bez numeru. Zaraz jak się wchodzi w ten korytarz od klatki schodowej, to są drugie albo trzecie drzwi po prawej stronie. Dzisiaj jest 9 październik, niedziela, 2022 rok. Słuchaj ty, skundlony, parszywy bandyto międzynarodowy, pochodzący z okolic Dzierżoniowa Śląskiego i najbliższe okolice. Słuchaj, już taki płyn jest rozdawany czy rozprowadzany na terenie takich czy innych bantustanów i krain geologiczno, geograficzno, historyczno, nie wiadomo jakich. Taki płyn, że jak bombka choinkowa, wiesz co to jest bombka choinkowa? Że jak będzie przelatywać nad terytorium powietrznym takiego bantustanu i ona się rozsypie, to taki będzie radioaktywna zawartość tam się z tej bombki choinkowej i te sprawy. Więc taki płyn o nazwie L i ostatnia literka A powinien być przyjęty jak najszybciej od momentu ogłoszenia, że takie zimne ognie gdzieś, że taka bombka choinkowa się w powietrzu albo na ziemi, że się rozsypała w drobny mak.
No, kiedyś chodziło o jodek potasu. Jak był Czernobyl, to był chyba 1986 rok. Czernobyl, taka miejscowość. I tam taka elektrownia była, <clears throat> jakaś taka nie wiadomo jaka. <clears throat> To tam ta elektrownia się rozszczelniła i taki wiatr był jakiś i na pół Europy tam zawartość tej elektrowni tam poroznosił. Więc przyjęcie jodu i związków jodu, które teoretycznie miałyby ochronić tarczycę ludzką, są bardzo wskazane, gdyż jak się nie przyjmie tych różnych preparatów okołomedycznych chroniących tarczycę, to tarczyca będzie miała tendencję, aby wchłonąć te wszystkie wydziewy i opary z tej jakiejś elektrowni takiej, nie wiadomo jakiej, albo jeśli jakaś bombka choinkowa zostanie wysłana z jakiejś krainy do innej krainy, jak tam nie ma obrony przeciwlotniczej albo przeciwrakietowej, to tam bombka choinkowa może wlecieć i się rozbić, bo wiadomo, że bombki choinkowe to są delikatne rzeczy, więc jak ona się rozbije, to będą takie błysk będzie i takie wyziewy, opary, skażenie terenu i tak dalej. Więc ty, parszywy, skundlony bandyto dolnośląski międzynarodowy, ty i twoje państwo pisowskie zabraniasz mi zadzwonić do dzieci już piąty rok. Ty parszywy bandyto skundlony, Magdalena Druzgała-Szczepanik-Kaliszewska, ty mi zabraniasz zadzwonić do dzieci, aby porozmawiać z nimi na ten temat i się zapytać, czy są świadome tego, co ewentualnie mogłoby się wydarzyć i czy wiedzą, jak się zachować i czy ten preparat w domu jest i różne inne preparaty pomocnicze w apteczce, czy są. Ty parszywcu sądowy skundlony, ty 5 lat mi zabraniasz, zgodnie z twoim pisowskim bezprawiem, aby do dzieci zadzwonić, się zapytać, czy mają na energię elektryczną, czy mają na różne haracze, czy mają na opłaty, czy mają na czynsz, czy mają na opłatę gazu, na opłatę energii elektryczną i inne koszty, które dzieci tak czy inaczej ponoszą oraz czy mają kieszonkowe. Mam zabronione, aby zadzwonić do dzieci się zapytać, bo tam pamiętam były dwa piece, że w nich można palić węglem. One nie zostały przerobione, więc dzieci mogą się opalać węglem tej zimy, teoretycznie przynajmniej, więc nie byłby to problem. Więc ty, parszywcu sądowy Dzierżoniowski, ty parszywcu jeden sądowy, ty mi zabraniasz zadzwonić do dzieci, aby się zapytać, czy mają na węgiel na tą zimę, albo ile im brakuje kasy do węgla. Nie wiem, czy dzieci cierpią albo nie cierpią biedę, ty parszywcu skundlony sądowy. Nie wiem, czy dzieci są świadome tego, kiedy przyjąć jod i w jakich okolicznościach. Ty parszywcu zbydlęcony sądowy, jak ty mogłaś to zrobić? Więc ty to robisz świadomie piąty rok. To nie jest przypadek jakiś. Ty robisz to piąty rok. Ty parszywy bydlaku sądowy, świadomy. Więc jakiej maści są istoty wokół ciebie, jeśli ty masz taki poziom świadomości i takie są twoje wibracje, ty bydlaku sądowy, to kto spędza 8 godzin dziennie koło ciebie? Jakie istoty? To jest też ważne. Dlatego, jak wiesz, ty bydlaku sądowy, wnioskuję o najwyższy wymiar kary dla ciebie. Ty wiesz za co. Więc byłoby nieładnie, gdybyś była utrzymywana w jakiejś iluzji czy nieświadomości, że pisowskie, bandyckie, kaczystowskie, reżimowskie państwo, że będzie nad tobą parasol ochronny oraz immunitety roztaczać. Ty parszywy bydlaku sądowy. Albo jesteś chora psychicznie i nieświadoma wielu rzeczy, albo jesteś super świadoma i trwasz w tym kłamstwie założycielskim trzeciej RP w tym przypadku. Liczysz na bezkarność przestępczej kaczystowskiej organizacji znanej pod nazwą Parszywa Zmiana, która to dobra nigdy nie była. Więc zobaczymy, kto stoi na czele tej organizacji kaczystowskiej. Czy tam jest Ziobrzyński Zbychu? Czy on jest zaangażowany w działalność Ministerstwa Niesprawiedliwości i jawnego bandytyzmu w biały dzień i przemocy? Oraz jakie inne jeszcze podłe istoty tam maczają paluchy, aby system trwał. MSWiA. Nie wiem, tam chyba Wąsik jest z tym, z jakimś drugim. To zobacz sobie w Wikipedii, w encyklopedii ich historię. Czy oni wyroków nie mają? Czy nie powinni siedzieć w więzieniach? W tych obecnych więzieniach z wyrokami sprzed 3 albo 4 lat. A tylko mieszkaniec pałacu Dudasz ułaskawił ich, zanim wyrok został ogłoszony, aby zapobiec takiemu skandalowi, że minister i wiceminister są przestępcami i mają oficjalne i prawomocne wyroki. A Ziobro, co robi Ziobro i z kim on w karty gra? Polityczne karty. Ile on przestępstw kryje Zbigniew Ziobro w tym kurwidołku kaczystowskim. To Zbigniew Ziobro osobiście płaci tobie pieniądze, więc jest przestępcą, ponieważ ty jesteś bydlaku sądowy przestępcą i złodziejem i ty to robisz na skalę europejską. Ty bydlaku sądowy z okolic Dzierżoniowa, ty zhańbiłaś, bandytko, dobre imię Dzierżoniowa i mieszkańców Dolnego Śląska i Dzierżoniowa Śląskiego. Jak ty, bydlaku sądowy, mogłaś dopuścić do tego, że już miasto Dzierżoniów Śląski nie ma dobrego imienia, ponieważ ty je zhańbiłaś, ty bydlaku sądowy, świadomie.
Więc twój stan zdrowia, to jak się czujesz, jakie masz skutki uboczne różnych preparatów, twojego życia i tak dalej, to wszystko jest ważne. Ponieważ albo jesteś niepoczytalna, albo jesteś wariatka, albo jesteś zdrowa psychicznie, ale zdrowa psychicznie i uczciwa sekretarka w sekretariacie Pierwszy Wydział Cywilny Rejonówki Wrocław Krzyki tak nie robi. Więc to by świadczyło o dużych problemach wewnętrznych w twoim mózgu, wiesz? Co ty masz pod deklem? Więc ty, bydlaku jeden, parszywy sądowy, zabraniasz mi zadzwonić do dzieci, abym upewnił się i wiedział, że mają ten płyn na L, który zawiera teoretycznie w sobie jod, bo to może być ustawka jakaś. Tak jak z tymi respiratorami, maseczkami i tak dalej, że to nie spełniało wymogów i dopuszczeń unijnych, żeby te różne produkty mogły być stosowane zgodnie z przeznaczeniem na terenie UE. Więc tu chodzi o ochronę tarczycy przed skutkiem tego, jak się bombka choinkowa się rozpryśnie, to będzie grzybek muchomorek, taki błysk w powietrzu i skażenie radioaktywne. Więc w związku z tym, ty bydlaku sądowy parszywy, ty mi zabraniasz zadzwonić do dzieci. A jeśli jest inaczej, to opublikuj oryginalne dokumenty i wywiady też z tymi sędzinami i innymi bydlakami parszywymi z okolic Temidy Wrocławskiej, że oni odszczekali i odwołali to wszystko i wydali dokumenty prawomocne, które wskazywałyby na to, że państwo polskie, ten kaczystan porąbany, że się odpierdolił skutecznie raz na całą wieczność i że sam się poddał dobrowolnie najwyższej karze, jaka jest dla nich wszystkich przewidziana za to. Bo ty, bydlaku sądowy, sama z siebie, co ty byś mogła zrobić, gdybyś nie miała immunitetu i oficjalnej lub nieoficjalnej ochrony państwa polskiego i zomowców wrocławskich i milicjantów wrocławskich. Od razu byś została pociągnięta natychmiast do odpowiedzialności. To wszystko. Więc Nie uczyniłabyś nikomu żadnego kurwidołka życiowego ani przestępstwa, ty bydlaku parszywy sądowy. Wiesz o tym? Więc czekamy, ilu pisowców otrzyma kary oraz ilu pracowników korporacji prywatnej pod nazwą sądy rejonowe i wszelkie inne na Dolnym Śląsku i ty, bydlaku sądowy. Wiesz o tym? Więc nie możesz zrzucić odpowiedzialności na tego, jak się czujesz, bo ty, bydlaku parszywy sądowy z Dzierżoniowa i okolic, ty obciążasz mnie winą potencjalną na to, jak się czujesz. Jak masz orgazm albo nie, w jakikolwiek sposób, to jak się czujesz i jak chcesz ewentualnie kogoś obciążyć w aktach sądowych, że ty, bydlaku parszywy sądowy, złapany na gorącym uczynku, ty bydlaku, że ty się źle czujesz. Wiesz o tym? Więc od 5 lat, ty parszywcu sądowy, ty obciążasz mnie tą bajką, że ty się źle czujesz. I ja mam to wpisane w zarzutach, że ty, bydlaku, się 5 lat temu się źle czułaś. Ty, bydlaku jeden. Wiesz o tym? No więc jestem ścigany przez 5 lat po całym świecie przez państwo polskie, bo jest zapisane w papierach, że ty się źle czujesz. No cóż, bydlaku sądowy, na złodzieju czapka gore, więc mówię ci, sprawdzam i publikuj to, ty parszywcu jeden, jak się czujesz. Każdego dnia, od 5 lat, opublikuj to, jak ty się wtedy czułaś na wakacje i na jesień 2017, że ty mi dopisałaś to za parszywe zmiany, że ty się źle czujesz. Ty złodzieju parszywy, międzynarodowy, jak ty się, bydlaku, czujesz obecnie? Więc obciąż kogoś, ty bydlaku parszywy sądowy, że ty się źle czujesz. Obciąż kogoś. Napisz to na piśmie, podpisz się, zgłoś to, opublikuj to, jak ty się czujesz, bydlaku sądowy. Dziękuję.